Z diecezji włocławskiej, Rogowo i parafie okoliczne z diecezji gnieźnieńskiej, parafia świętego Józefa z Włocławka, świętego Michała z Torunia na Rybakach.
Już po raz czwarty społeczność akademicka Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej pielgrzymowała do Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu. Nabożeństwo w kaplicy Cudownego Obrazu poprowadził rektor Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej ojciec dr Krzysztof Bieliński wraz ze studentami.
Święty Józef przedstawiony został w Ewangelii jako wzór człowieka sprawiedliwego, to znaczy człowieka uznającego i słuchającego Pana Boga, człowieka postępującego zgodnie z Bożymi przykazaniami, człowieka gotowego pełnić wolę Boga, angażując wszystkie swoje siły.
Tuż po nabożeństwie studenci przedstawili program słowno-muzyczny w reżyserii Haliny Łobonarskiej i ojca Waldemara Gonczaruka. Nie lękajcie się, uwierzcie Chrystusowi.
Twarz Jego słońcem rozpromieniona, nam poda słów, zanim rosnące pójdą plemiona w światło, gdzie Bóg na Jego
Konferencję na temat studia w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej podążaniem do prawdy drogą rozumu i wiary wygłosił profesor doktor habilitowany Piotr Jaroszyński.
Bez czego nie będzie ani budynku uniwersyteckiego, ani indeksu, ani stempla. Bo po łacinie universitas to jest wspólnota. Kto składa się na tę wspólnotę? Universitas Magistrorum et Scholarium. Wspólnota mistrza i uczniów, profesora i studentów.
W Sanktuarium Świętego Józefa studenci, wykładowcy i pracownicy uczelni uczestniczyli w Eucharystii, której przewodniczył ksiądz biskup Marian Rojek, biskup pomocniczy archidiecezji przemyskiej.
Patrzę na naszych studentów, jestem dumny, ekscelencjo, że jest taka młodzież. Jest takiej młodzieży dużo w Polsce. Oni idą, nie boją się być świadkami prawdy. I jak prawda, to idziemy.
Studia kulturoznawcze w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej pozwalają uzyskać tytuł licencjata kulturoznawstwa. Interdyscyplinarność tych studiów sprawia, że student może zapoznać się z materialnym i duchowym dorobkiem europejskiej kultury oraz podjąć zobowiązania wobec tradycji i przyszłości naszej ojczyzny. Wybierając kulturoznawstwo, zdobędziesz wiedzę praktyczną, m.in. z zakresu komunikacji interpersonalnej czy edycji materiałów audiowizualnych. Studenci oprócz wiedzy teoretycznej otrzymują możliwość wykorzystania jej w praktyce. Kurs pilotów wycieczek krajowych i zagranicznych pozwala zdobyć pierwsze ważne doświadczenia dotyczące organizowania i przeprowadzania wyjazdów.
Zapewniamy miejsce w komfortowo wyposażonym hotelu akademickim. Każdy studencki pokój wyposażony jest w łącze internetowe, telefon, łazienkę i lodówkę. Po zajęciach do dyspozycji studentów jest siłownia, fitness, bilard, sale audiowizualne, baza kajakowa i ogrody zimowe. Rozwijanie zainteresowań kulturalnych i naukowych umożliwia uczestnictwo w kołach zainteresowań, internetowym Radiu SIM oraz teatrze studenckim Dobry Wieczór. Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej. Tu warto studiować.